Jak skutecznie manifestować swoje życie, nie dając się wciągnąć w zewnętrzne okoliczności? Pamiętajcie, że manifestacja to nie tylko marzenia, ale przede wszystkim sposób myślenia. To, co myślisz i czujesz, przyciągasz do swojego życia. Nie reaguj na zmysły. Jeżeli widzisz trudności w swoim otoczeniu, zamiast reagować strachem, przypomnij sobie, że jesteś już w miejscu, w którym chcesz być. Jak to zrobić? Na przykład wizualizuj już sobie tą daną sytuację, na przykład, że już to masz, albo potwierdzaj afirmacjami, że to już masz, że to już istnieje. Jeżeli słyszysz negatywne opinie innych, pamiętaj, aby to nie wpłynęło na Twoją pewność siebie. Zamiast tego powtarzaj sobie: jestem na właściwej drodze i wszystko, czego pragnę, jest już moje. Żyj tak, jakby Twoje życie było już spełnione. Na przykład, jeżeli chcesz nową pracę, to wizualizuj sobie, jakby to było, jak siedzisz już przy tym biurku, jeżeli na przykład byś chciał pracę w korporacji. Jacy są ludzie, jak jesteś tam traktowany, jak to wygląda w tej Twojej nowej pracy. Skup się na tym i wyobraź sobie ten obraz i żyj tym momentem. Manifestacja to proces, który wymaga praktyki i cierpliwości. Każdego dnia pracuj nad swoim self-konceptem, on jest bardzo ważny w manifestacji. Nie daj się zniechęcić zewnętrznymi bodźcami. Żyj w zgodzie z tym, co chcesz przyciągnąć do swojego życia. Zaobserwuj mnie po więcej inspiracji.